Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, Jeszcze na starcie chciałem wam podziękować za wbicie trzech tysięcy subskrypcji. Yy, Dziękuję wam naprawdę z całego serca i z okazji trzech tysięcy subskrypcji organizuję nową serię na kanale, czyli jeden versus jeden z widzami. Kolejny odcinek się pojawi na czterdzieści łapek w górę, dlatego zostawcie łapeczkę. Jeżeli wy byście chcieli wystąpić w tym odcinku, to musicie napisać w komentarzu hashtag jeden v jeden, yy, dopisać coś tam do tego, no i zostawić suba i łapkę w górę. No i jeszcze raz wam dziękuję za trzy tysiące subów. No i w tym odcineczku, tak, w tym odcineczku ze mną wystąpi Rawzi, przywitaj się.
Cześć, siema.
No i Rawzi to pro player, na pewno przegram, ale nieważne. No, dlatego jeżeli wy byście chcieli wystąpić w takim odcinku, no to w komentarzu napiszcie hashtag jeden v s jeden. No i dopiszcie coś do tego i zostawcie suba i łapkę w górę. Ja już tutaj dostałem za dziewięćdziesiąt. Nie wiem, nie umiem, nie umiem nic robić.
Nie umiem zarysować.
Fajnie jakby, ponieważ to jest nowa seria, dlatego fajnie było, jakbyście zostawili tutaj pięćdziesiąt łapeczek.
Aha, ej, e, mm, nie umiem, ej, ej, zbagowałem się w podłodze.
Ping mam.
Ty, e, bagowałem się w podłodze, nie mogę się ruszyć.
Co? Ale kłamiesz.
Pomocy. No, no to chodź tu, no, klikam, patrz, widzisz? Klikam. O, dobra, dobra, już.
No i ma teraz high ground, uratowałem go. Aha.
Przejdę, nie będę tak.
No i dostałem.
Jezu, mogę to skończyć. Jestem przesiedzony.
Co? Nic mi się nie zdecydowało. No dobra. Pierwszą rundę widzowie wygrał Rawzi. Eee, no to lecimy z drugą rundą. No zostałem zmiażdżony. I zapraszam, o Jezus, yy, dawaj jeszcze raz. Yy, zapraszam, dzisiaj streamek będzie ze stref za jakieś, no około dwudziestej pierwszej, przed może troszkę. Ale bańka.
Oła.
No to jesteś zmiażdżony teraz. Bijesz ty, chyba że mi dasz za sto sześć. Co z tą pompą taka dobra bomba się rzadko zdarza. Ja ci dam sto sześćdziesiąt na starcie, dlatego no pokczam. Dobra, zabudowałem cię. Dobra, a sobie wypij mini, to ja też sobie wypiję.
Nie było zabronionych kolapsów.
O shit. Okay. Niech nie.
Oj, oj, no to widzowie chyba będzie R I P.
Cracked.
A, on ty mnie teraz dojedziesz, a ty masz takie zero.
Crack motherfucker. O shit. Ja jestem w dupionej sytuacji teraz.
Oj, ciekawe kto tą rundę wygra.
Na pewno nie ty.
No to plus jeden akurat. O, ale bombę mi dałeś. No to ja miałem szansę, ale już chyba nie mam. U, uhuhu, ale wyszłem z góry.
Oła! Ale się nie spodziewałem tego w ogóle. Nie spodziewałem się.
No to mamy jeden wynik jeden do jednego.
Bo ja nie edytowałem, dlatego.
I no i jeszcze, jeżeli chcecie wystąpić w kolejnym odcinku, to dopiszcie do komentarza, nie wiem, chcę jeden na jeden, dopiszcie jeszcze do komentarza.
A ja nie, dobra.
A mi się schody obróciły. Cześć, Boże.
A ja nie zdążyłem, a ja nie wykręciłem dziewięćdziesiątki.
Aha, akurat tą ścianę, gdzie chciałem, ta, wszystkie ściany były moje, oprócz tej, którą chciałem wyjść. Czaisz, baza?
Jak ty wyszłeś?
Możecie, jeżeli byście chcieli zobaczyć moją szafkę w Fortnite, to w opisie tego filmu dam wam link do odcinka z szafki. Dlatego polecam zajrzeć od razu po odcinku. Jak będzie, jak będziecie widzieć odcinek, to będzie wtedy live'ik ze stref. Dlatego polecam wbić. A, dostałem, miałem laga i dostałem bułę. Oh my god. sto osiemdziesiąt pingu miałem.
Do ilu gramy?
Do trzech, dwa, jeden dla Ralsiego.
<laughs>
Ech.
Nic nie zedytowałem.
Dobra.
No i ej, znów mi dziewięćdziesiątka nie weszła. Ale fajnie. Czemu tak kręcisz najtisy? Nie dojeżdżasz mnie.
No chcę mieć po prostu pewny high ground.
P też tak stopuj.
Aha, że ty tego dobrze, że ty tego nie widziałeś, co ja zrobiłem. No nie, na odcinku zobaczysz.
W filmie wejdzie.
O, że mi się zbie... Ja jestem na samym dole.
No ale to spadam do ciebie.
Mam siema. O, siema.
Ty, ale że... Dobra, do widzowie, Rawzi wygrał trzy jeden. Jeżeli wy chcecie wystąpić w odcinku, to zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszcie hashtag jeden v jeden, no i dopiszcie tego, do tego chcę wygrać, znaczy chcę zagrać. No i to tyle z tego odcineczka. Dziękuję jeszcze raz za trzy tysiące subów, pożegnaj się.
Pa.